Cześć! Dzisiaj otworzymy sobie takiego Mystery Packa. Jest to japońska wersja, kupiona na JapanCollectibles. Żadna reklama, po prostu sobie chciałem sprawdzić, co tu może być. W środku, według opisu, tutaj gdzieś Wam się pewnie będzie wyświetlał, pięć paczek japońskich, jedna karta V lub E X albo i lepsza, a z paczek, no co się może trafić między innymi Terastal Festival, no to by było najfajniej. Od razu z góry przepraszam za dźwięk, głos, jeszcze nie wyposażyłem się w żaden mikrofon. Robię pierwszy raz nagrywkę w ten sposób. Dajcie mi znać w komentarzu, jak to słychać, czy wam się podoba, czy trzeba się jakoś szybciej zaopatrzyć w lepszy sprzęt. Dobra, mamy pierwszą kartę i zobaczmy, co to jest. U, po prostu Swablu. Miał być. Aha, to jest jakaś promokarta? Nie, to jest... Co to jest? Rewersik jakiś. Nie wiem, muszę sprawdzić. Później wam się tutaj wszystko wyświetli. Co i jak. Cóż to jest? I co? I lecimy z paczuchami, tak? Wyjmijmy sobie najpierw jedną pierwszą. O, to jest Shiny Treasure E X. To jest całkiem przyjemna paczka. Mamy gwarantowany hit na końcu, więc, więc ja ją sobie zostawię na później. Otworzymy ją na koniec. Pierwsza to będzie Stellar Miracle. Dobra, lecimy. Zobaczmy, co w środku. Double Meditite, Turtonator, Fletchinder i zwykły Vikavolt Uncommon, czyli nic, nic specjalnego. Wkładamy na bok, zobaczmy, co tam jest dalej. Battle Partners. Ogólnie te paczki już nie są dostępne, więc tak jakby najnowszych setów też tutaj trafić nie można. Teraz szybko sobie przewiniemy do przodu. Dobra, jest Klink, Shelmet, Rockruff i a, Bellibolt E X. Ciekawy dropik, chociaż nic szałowego, prawdę mówiąc. Chociaż uważam, że każdy E X to dobry drop, więc w sumie, w sumie zostawiamy. Dobra, paczka numer trzy, Pokémon Go. No cóż, bywa i tak.
Holo Energię. Speedo, Slowpoke, Uzenfat, Rare Candy, mm, Radiant Venusaur. Nieźle. Nie najgorzej. Po Pokémon Go można by się spodziewać trochę gorszych hitów. Ale mamy to, mamy. Całkiem, całkiem nie najgorzej. Odłożę go sobie tutaj na bok. I to jest ostatnia paczka tutaj. Aha. I mamy Lost Abyssa chyba. Tutaj więcej nic nie ma w środku, więc nie najgorzej. Zobaczymy, co nam się trafi. Phantom Bannery i mamy Holo Kingdra. Ok. I na koniec sobie otworzymy właśnie tego Shiny Treasure E X-a. Tutaj jest gwarantowany E X przynajmniej na końcu, więc no coś, coś nam się jeszcze tutaj trafi. Jest Holo Jumpluff. Uuu, Shiny Meowscarada E X. Nieźle. Nieźle, nieźle. Nie, tak jak mówię, że nie, nie wiedziałem, jaki to jest card trick. I to w full arcie, więc hicik bardzo dobry. Czy mi się to zwróciło? Pewnie nie. Boksik kosztował e, siedemdziesiąt dziewięć złotych. I co, trafiliśmy full arta, E X-a i Radianta.
I powiedzcie mi na koniec, czy wam się to podoba, co mógłbym poprawić, co mógłbym zmienić, którą część tutaj lepiej można zrobić. Jak widzicie, jeszcze wam pokazuję na koniec te moje dropy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że wkrótce na kanale pojawi się trochę więcej tego typu openingów, może inne paczki również. Może kiedyś jakiś konkursik. Zostawcie suba, miejmy nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Dzięki, na razie.